Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i dzisiaj jest ze mną Kasia Plichta-Szwarc z Galerii Kikata. I tak, i dzisiaj będziemy sobie znowu e, rozmawiać o naszym ulubionym polskim artyście. E, no właśnie, i kim jest nasz ulubiony polski artysta?
Ciekawa rzecz, bo ulubiony polski artysta nie jest wcale Polakiem. Mówimy w tym momencie o Maurizio Cattelana, czyli Włochu, który zasłynął przede wszystkim z, z ulubionej rzeźby polskiej, czyli papieża przygniecionego meteorem.
Meteorem.
Chciałam powiedzieć głazem, ale to był meteor, tak. Praca, jak wiemy, dosyć skandaliczna, spotkała się podczas wystawy w Zachęcie z próbami zniszczenia.
Tak.
Generalnie rzecz biorąc, cała Polska wtedy zaczęła już mówić o sztuce, więc ten artysta jest kojarzony.
Można powiedzieć, że odniósł sukces w pewnym sensie, bo <laughs> przynajmniej o nim mówiono, nie?
Tak, zdecydowanie odniósł sukces, z tym, że Polacy właśnie kojarzą go głównie z tej jednej pracy, a to jest artysta z ogromnym dorobkiem.
Ale tak, no miał swoją wystawę między innymi taką na którąś tam rocznicę twórczości w Guggenheim Muzeum, to nie jest takie proste i jest jednym z takich artystów, który się przewija, artystów konceptualnych na całym świecie, w galeriach, e, sprzedają się jego prace, no i tak sobie troszeczkę jego dorobek teraz właśnie e, przybliżymy dla Was.
Bardzo znaną pracą jest na przykład praca pod tytułem Ameryka i to był na przykład Złoty Sedes, który również,
Faktycznie ze złota zrobione.
tak, ze szczerego złota, też bardzo skandaliczna, głośna praca. Tak jak powiedziałeś, oprócz Muzeum Guggenheima Cattelana miał również wystawę w Tate Modern i w wielu czołowych muzeach i galeriach.
Tak, a, a, w, a we wspomnianych Guggenheim Muzeum e, ta praca była, że tak powiem, wystawiona do użytku, w sensie funkcjonowała jako normalny publiczny szalet, bez żadnego specjalnego opisu. E, tak a propos wandalizacji sztuki, czy, czy jakichś tego typu rzeczy i kradzieży innych spraw, to potem wylądowała w Londynie, gdzie wypożyczono ją i tam ją ukradziono. Więc te, taka Moja prosta tutaj y, opinia, że to nie tylko w Polsce się zdarza, że na przykład o, ktoś chce pomóc papieżowi i usunąć ten meteor, który go przygniótł. Ktoś inny na przykład ukradł kibel ze złota w, w Londynie, więc a, to nie tylko u nas. No. W każdym razie Ameryki, w sensie tej pracy, bo tak jest zatytułowana, już obecnie nie ma. Jest w rękach prywatnych, ale nie wiadomo czyich.
Bo poza tymi pracami, o których my wspomnieliśmy, chcieliśmy przede wszystkim Wam opowiedzieć o bardzo znanej sytuacji w świecie sztuki, czyli mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, Art Basel, wystawa w Miami, Galeria Perrotin i tam na ścianie pojawia się sławny banan przyczepiony gafertaśmą, czyli srebrną taśmą izolacyjną.
Tak jest. Inaczej duct tape. Tak.
Dokładnie. Ten banan, o dziwo, ma też bardzo ciekawy tytuł, ponieważ nazywa się Komik.
Comedian. Tak. I teraz tak ogólnie są, to, to jest olbrzymia wystawa, targi dzieł sztuki tam. Generalnie to, że w ogóle tak niewielka instalacja wzbudziła jakieś zainteresowanie, jest ciekawą sprawą, bo, bo to jest naprawdę ogromny event, nie? I już tak szybko po otwarciu generalnie <laughs> marszand, marszand Cattelana sprzedał dwie sztuki za sto dwadzieścia tysięcy, po czym podbił cenę trzeciego egzemplarza do stu pięćdziesięciu i to jest to pewnie, o czym słyszeliście, jeśli e, słyszeliście. I jeszcze dwie sztuki zostały sprzedane, tak, są takie odautorskie egzemplarze dla najczęściej dla ważnych klientów zostawione i muzeów, to jest zazwyczaj takie z jakimiś grafikami, odbitkami i tak dalej. Dwie sztuki zostały sprzedane muzeum. E, muze-, e, już nie pamiętam jakiemu muzeum, ale no nieważne, w każdym razie dwie sztuki jeszcze poszły za sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. E, że tak to ujmę, niezły wynik.
Dokładnie, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów czy sto dwadzieścia tysięcy dolarów to wciąż bardzo dużo za banana przyklejonego taśmą do ściany. Co lepsze, tego również banana chciał kupić najbogatszy chyba w tym momencie współczesny artysta Damien Hirst, który dostał, spotkał się z odmową. Ta praca nie została mu sprzedana. Słowa Hirsta wzbudziły we mnie pewne zaciekawienie, ponieważ powiedział, że to jest jedyne współczesne dzieło sztuki, które wzbudziło w nim jakiekolwiek emocje, dlatego tak bardzo chciał je mieć.
Tak, on mówił o oburzeniu i o, o radości też takiej, że zrozumiał, że ten żart.
Tak, właśnie ciekawa sprawa, ponieważ <clears throat> tak jak powiedzieliśmy, sam artysta, wracam tutaj do Hirsta, powiedział właśnie, że te emocje są bardzo skrajne, bo z jednej strony go to rozbawiło, a z drugiej strony bardzo wkurzyło. I mówi, że tego w sumie oczekuje od sztuki współczesnej, żeby ona wymagała od nas jakiejś reakcji, a teraz już wszystko było, więc bardzo trudno na nas, a szczególnie na artystach konceptualnych, tą, arty- tą reakcję jakkolwiek wymóc. Dlatego to jest na pewno sukces tej pracy. A kolejną ciekawostką, która moim zdaniem jest najbardziej uroczym aspektem tego całego wydarzenia, na wystawie pojawił się inny artysta, nowojorski twórca pochodzenia gruzińskiego, Dawid Datuna, który po prostu zdjął banana ze ściany i go publicznie zjadł.
Tak, i powiedział, że to jest performance pod tytułem Głodny artysta. I teraz właśnie, czy, czy ten pan zapłacił jakąś karę za zniszczenie eksponatu i tak dalej? Otóż nie, bo tak właśnie, za co w zasadzie się płaci te sto pięćdziesiąt czy sto dwadzieścia tysięcy, bo to jest dość e, trudne. Ogólnie zadaniem sztuki współczesnej, jednym z zadań, jak moim zdaniem jednym z głównych, jest wywołanie dysonansu poznawczego, ok? I taki musi być zadane pytanie, niejednoznaczna odpowiedź i yy, w zasadzie im mniej się ingeruje w odpowiedź, odpowiedź jest od strony widza, tym lepiej. Więc w przypadku takich rzeczy, takich ready-mades, jak by to powiedział Duchamp, to mm, naprawdę materiał, materiał dzieła sztuki to, to są gotowe rzeczy, dość trywialne, nie? I tak dalej. I w tym momencie nie niszczymy dzieła sztuki, jeśli zjemy tego banana, to jest raz, temu panu nic nie zrobiono, nie było żadnych sankcji finansowych. Eee...
Przepraszam, została wezwana policja, bo musiał być jakby opisany ten akt, więc ktoś został zawołany i w tym momencie szef galerii Lucien Terra powiedział takie zdanie.
Tak. Znaczy nawet
Dzieło sztuki nie zostało w istocie zniszczone, gdyż Cattelan nie sprzedał konkretnego banana, a pewną ideę. Zjedzony owoc można więc wymienić.
tak. No i chwilę później zastąpiono jednego banana drugim bananem. I właśnie do czego zmierzam? No, generalnie to jest y, trochę tak, że sprzedany jest jakby certyfikat autentyczności sensu stricte, w którym napisana <laughs> jest instrukcja, jak e, zrobić ten publiczny display e, tego komediana, jak go zainstalować. Wydaje się to trywialne, że każdy może to zrobić, a otóż nie. Teraz w świecie praw autorskich i tak dalej jest troszeczkę tak, że w tym momencie tylko te dwa muzea, I tych trzech kupców, co kupiło Comediana, może publicznie eksponować pracę, podpisując je nazwi- ją nazwiskiem Cattelana i tytułem Comedian, która jest bananem przyczepionym do ściany za pomocą duct tape'a. I to zostało sprzedane. Okay? Pewnego rodzaju żart i kpina z jakby i krytyka, czy w ogóle zadanie takiego pytania, czy to nie jest śmieszne, że ludzie płacą tak duże pieniądze za wytwór w ogóle umysłu, którego materialna część jest w zasadzie pretekstem, nie? Do jakiegoś żartu, do rozważania na temat tego, czy przypadkiem coś jest nie tak w, wśród tych kupujących całego światka sztuki i tak dalej, i tak dalej. I czy koniecznie taka sztuka powinna być doceniona, czy inna i tak dalej. No i w tym momencie, że tak powiem, żeby nie było tak krytycznie, moim zdaniem to jest bardzo dobra praca. I to może nie jest taka sztuka, co każdemu się podoba, ale być może dokładnie taka, na którą zasługujemy jako społeczeństwo. <laughs> I w tym, w tym, w tym momencie to jest właśnie moim zdaniem ten przejaw geniuszu, nie?
Dokładnie, bo doszliśmy do takiego momentu w sztuce współczesnej, w której kupujący płaci za to, że ktoś sobie robi z niego żart. I wygrywa ten, który potrafi ten żart zrobić lepiej, bardziej inteligentnie, bardziej błyskotliwie, tak jak powiedziałeś, i za to płacą bogaci ludzie.
Błyskotliwi. Tak. Tak, to znaczy to jest przejaw dekadencji pewnego rodzaju i tak dalej, ale ten ogólny ferment polegający na zadawaniu takich pytań, czyli przyklejaniu w tym przypadku banana do ściany <laughs> duct tape'em i nadawaniu mu y, takiego tytułu, to jest wartość sama w sobie. To, że istnieją ludzie, którzy w ten sposób kwestionują i nie robią tego w sposób dosłowny, nachalny, tylko sprawiają, że to tak naprawdę y, pod wpływem jakiegoś bodźca, impulsu ta sztu- ten, te pytania powstają w was, nie? To jest wartość sama w sobie i, i trudno to krytykować jako coś fatalnego. Ja rozumiem, że na przykład trudno krytykować coś takiego, bo ja na przykład rozumiem, że jak ktoś jest fanem tego typu sztuki, koneserem i tak dalej, to to jest, wiesz, tak <laughs> zwieńczenie kolekcji, prawda? Bo No okej, papież tam z meteorem, złoty, złoty kibel, który też jest kpiną na to i tutaj można zobaczyć właśnie sobie taki, taki rys tego artysty, że nic nie jest święte, wszystko powinno być kwestionowane, nie ma pytań, które są zakazane i jeszcze dodatkowo jakaś krytyka takiego konsumpcjonizmu, bo no, kto robi kibel ze szczerego złota, prawda? Kto robi toaletę z takiego materiału, więc
Jeszcze tytuły są adekwatne oczywiście, tak?
tak, tak, tak. O, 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 oczywiście Ameryka w tym przypadku tej toalety.
Podkreślające kontekst.
E, Jeszcze był Hitler, który e, korzy się, klęczy i e, się modli. I tam parę takich innych rzeczy. Wszystkie kwestionowały w dość mocny sposób no to, jak funkcjonuje społeczeństwo, to jak odbieramy na przykład takie osoby, które już przeszły do popkultury, no bo, że tak powiem, Hitler
Czy papież?
czy papież, czy no, to, to jest, to jest ciekawe, to jest jedno z tych, z tych zadań, gdzie Cattelan jest po prostu wybitnym sztu- przedstawicielem sztuki, tak, sztukmistrzem.
Sztukmistrzem.
I <laughs> nie, no tak, no trochę jest błaznem, ale to tak y, zwykle bywa, że błazen na dworze królewskim bardzo często był doradcą, bo miał w sobie tą mądrość, prawda, dystans do rzeczywistości. Nic od niego nie zależało, ale z boku patrząc y, po prostu widział wiele, nie?
I taka jest rola sztuki współczesnej.
Tak. No nic, do zobaczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że też będzie to Wasz ulubiony polski artysta. I śledźcie, co u nas będzie pojawiało się na kanale. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
To jak będziecie gotowi, to klaśnijcie. <clears throat>